Dzień dobry, chciałem pozdrowić swoją całą rodzinę z Wrocławia. Tu jestem ja, Jarząbek. Yy, ogólnie co to jest? Lato Łódź. Jestem w Łodzi właśnie. I siedzę na fotelu trochę przemoczony, bo ktoś mnie wrzucił pod ten, pod fontannę. No i yy, to jest Patrycja, też z Wrocławia.
Rzadki jestem.
O Jezus Maria, powiedział to? Nie, <laughs> wykasuj.
Pozdrawiam rodzinę całą z Wrocławia, halo. Jestem tu z Chińczykiem, bujaj się, z tym balonem.
Nosić pogrzebać?
No.
No.
Całe życie z wariatami.
Broń Boże. Kamerę czy misję może nie wiemy. Dobra. Ale do końca biegnę.
Dobra.
No?
A?
Pozdrawiam Halo Łódź! Daję, daję! Jestem szybszy! Wystarczy. Wisi stary, już mam.
Magda?
Tak.
Chciałem cię przeprosić, że się spóźniłem godzinę i dwadzieścia minut.
Wybaczam.
Bierzcie ulotki.
Pozdrawiam całą moją rodzinę, klub L K S i wszystkich kibiców.
Pozdrawiam mamę.
Nie śmiej się. Ja pozdrawiam całą rodzinę, mamę, tatę, siostrę, całą Łódź.
Więc chciałbym pozdrowić wszystkich łodzian. Chciałbym pozdrowić wszystkich ludzi w manufakturze w obecnej chwili. Moich znajomych, rodzinę. No i chyba to wszystko. Moich kolegów z klasy przede wszystkim też.
Jestem z Grudziądza, przyjechałem na, do Łodzi na taki bardzo ładny zlot. Brawo, brawa, Maratin, Polska. To jest fajna integracja, spotykamy się raz do roku, to jest Pomorze, Kujawy, inne regiony.
Zachodnie Pomorskie.
Super. Tak, zachodnie Pomorskie. Spotykamy się, integrujemy. Tylko żeby to nie było jak B M W, nie? Że chlejemy do rana, nie. Tu się integrujemy, pijemy, jest dub dub, bawimy się do rana, tańczymy, śpiewamy. To to jest film z lotu, dub dub, to wpiszę w Google. Elegancko, bo powiem, to jest Fiat, każdy to jest Fiat, to jest mój shit, nie, nie. Jeździ światem? Nie. Nie jeździ światem, nie? Pojeździ z nami, nie świata? Nie, nie, nie świata.
nie widać, Tak?
Pojeździ z nami? O stary, kurde.
Nie, to mnie nie widać.
Ale włoska integracja jest super. Fiat. To jest ładne samochody, trwałe i, i ta stylistyka. Sam by się stary zobaczył, nie?
Nie, no mam zdjęcie.
Masz zdjęcie? No wystarczy.
Pozdrowienia dla Orzełka, solenizanta dzisiaj siedemnaste czy szesnaste urodziny, nie pamiętam dobrze. siedemnaste urodzinki, mam nadzieję, że się nie zachleje zbyt bardzo. Pozdrowienia najlepszego.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jestem tutaj przedstawicielem grupy takiej, która przyjechała ze Szwajcarii i razem będziemy przez prawie tydzień czasu w Łodzi. I będziemy brali udział w takiej wielkiej akcji, która nazywa się Realna Akcja. Będziemy w ramach tej akcji remontowali domy dziecka, domy pomocy społecznej i inne rzeczy. Będzie około dwieście pięćdziesiąt osób i chcemy w praktyczny sposób okazać Bożą miłość ludziom, dlatego że jesteśmy taką chrześcijańską grupą. Cieszymy się, że możemy tu być, w tym pięknym mieście Łodzi, coś zrobić fajnego dla ludzi. Dzięki.